Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Od razu uspokojam, to nie jest tak, że Minecraft jest zamiast innych filmów. Gdyby nie te odcinki z Minecrafta, to nie wrzucałabym tutaj niczego. To nie jest tak, że on zastępuje inne materiały, on po prostu wypełnia luki. Nadchodzi sesja na studiach, ten cudowny czas dla nas wszystkich studentów. Nie jestem teraz w stanie poświęcić na tyle czasu, żeby przygotować jakiś większy materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodoba. Poprzedni się Wam bardzo spodobał i dziękuję za tak ciepły odbiór. Przypominam tylko szybko, że nie będę nagrywała żadnych innych gier, a zwłaszcza Star Stable Online, bo tej gry nie lubię. No cóż, nie przedłużając, zapraszam. I tak tym razem niestety nie będzie też mojej mordki podczas grania, bo nie mam przy sobie po prostu statywu. Pytałam się Was w poprzednim odcinku, czy chcielibyście zobaczyć mój prywatny świat, gdzie zbudowałam sobie już trochę rzeczy. Jak widzicie, tych światów jest kilka. Te dwa są już trochę stare i ostatnio tylko odpaliłam, żeby zobaczyć, co tam w ogóle jest. Nie ma tam prawie nic. Ja przez długi czas miałam z Minecraftem taki problem, że tworzyłam sobie co chwila nowe światy, bo wychodziły jakieś fajne update'y i mi się nie chciało szukać nowych terenów, tylko tworzyłam sobie po prostu zupełnie nowy save, co nie miało totalnie sensu. I na tym tutaj, hej przygodo, gram już od dłuższego czasu, więc mogę Wam go szybciutko pokazać, bo byliście ciekawi. O nie, ja tu jestem w neterze, musicie mi dać sekundkę na znalezienie drogi do domu. Na tym świecie nie gram jakoś bardzo długo. Gram parę miesięcy dosłownie. Słyszałam gasta, nie podoba mi się to. Tak, Ulu, lataj w neterze, to jest świetny pomysł. Możesz umrzeć? O, teraz ci trafię. <laughs> Dobra, mogłabym się już nie palić. Byłoby miło. O, dobra, jest mój ten. Jesteśmy w domu. Jak widzicie, ja się tutaj transportuję lodowymi tunelami. Dobra, wracamy do domu. <laughs> Okej, generalnie jesteśmy teraz pod moim domem. Ja zawsze mam portal bardzo daleko albo bardzo głęboko, bo nie lubię, jak mi huczy nad głową. Tu są moje kopalnie, więc nic ciekawego. A tu mamy windę. I jesteśmy w magazynie. Tak, tutaj widać mapę, ile zdążyłam <laughs> zrobić przez te parę miesięcy, jak tutaj gram. Nic niesamowitego. Jest sobie mój domek. Tutaj mam farmę prochu z creeperów, bo od kiedy latam elytrą, to <laughs> potrzebuję bardzo dużo fajerwerków. Tutaj jest wioska, wioskę wam pokażę później. Nie jest to standardowa, wygenerowana wioska, tylko taka zbudowana od zera przeze mnie, bo wioskę mam strasznie daleko stąd. Są moje farmy, hodowle, farma drzewek i tutaj zaczyna się budować stajnia. Tak, stajni jeszcze nie mam tutaj zbudowanej tak do końca, więc Nie ma też za bardzo co pokazywać. Budowałam bardzo dużo stajni na Creative'ie, ale tych światów po prostu już tutaj nie mam, bo grałam na innym komputerze i ich nie zgrałam. Więc wszystkie moje tajne techniki poznacie, jak będziemy razem budować stajnię na świecie, co zaczęliśmy go ostatnio. Generalnie tak, tu jest kuchnia. Nic szczególnego. Ja bardzo lubię używać beczek jako szafek. Jest sobie stół, stoi sobie nawet ciasto, wiszą obrazki. Ja się bardzo lubię bawić w taki detaliczny dosyć dekor. Te pomieszczenia tutaj, to jest jeszcze trochę niewykończone. Jak widzicie, jest bardzo pusto. Jest zakątek do alchemii, ender chest, a tutaj jest pokój do enchantowania i do zdejmowania enchantów też. A tu jest przejście do tej farmy creeperów. Podrzucę Wam oczywiście link w opisie, bo to nie jest mojego projektu, tylko znaleziona bardzo fajna farma w YouTubach. I tu proszę bardzo, wszystko mi spada. I tu sobie wracamy. Tu jeszcze jest takie ala pomieszczenie, bardziej przedłużenie przedpokoju. Tutaj są płyty, jeszcze nie wszystkie, ale powoli się zbiera kolekcja. Na górze jest sypialnia. Śpieszę pokazać. W takim niebieskim kolorku. Łóżeczko i są dwa balkony po dwóch stronach. No i tak, tutaj widać wioskę. Ała, <laughs> nie umiem latać. No i tak się prezentuje mój domek z tej strony, z daleka. Tutaj jeszcze nic nie ma, to jest bardzo dużo przestrzeni na jakieś fajne projekty. Jest sobie mini wioska. Wioskę <laughs> zrobiłam po prostu zaczynając od dwóch NPC-ów, wyleczonych zombiaków NPC-ów, bo naprawdę bardzo nie chciało mi się targać ich z wioski. Mamy trochę plagę konstantych. No i przede wszystkim właśnie trzymam tutaj farmerów, to jest właśnie domek farmerów. Tutaj jest domek bibliotekarzy, bo potrzebowałam bardzo książki z naprawą i wszelkich innych, słyszę padżonka. I jest też, o, tam jest impreza na dachu. Jest też domek, powiedzmy, hutników, kamieniarzy, wszystkich tych takich gości, którym można sprzedawać rzeczy bardzo korzystnie. Jak potrzebuję emeraldów, no to przychodzę tutaj z węglem i załatwione. Okej, jak polecimy sobie dalej, tutaj są moje farmy, nic szczególnego, wszystko co się da hodować, hoduję. Są moje zwierzątka. Tak sobie podlecimy. Jest takie mini miejsce na wszystkie potrzebne rzeczy. No i są wszystkie zwierzątka, które się praktycznie da hodować. Krówki, kurczaki, świnki, tutaj są króliki jeszcze w trochę małej ilości, ale pracujemy nad tym. Są lamy i są owieczki w wielu kolorach. Wróćmy jeszcze tutaj na chwilę. Tutaj jest przejście do farmy drzewek, bo bardzo mi się nie chciało, zanim miałam elytrę, budować schodów i śmigać po schodach, więc zrobiłam sobie tutaj mini windę.
Proszę bardzo. Też tutaj mamy taki mały schowek drewutnie, nie wiem, bardziej sadzonki tutaj trzymam w sumie. No i są wszystkie rodzaje drzewek. Starałam się to podzielić tak mniej więcej kolorem drewna. Tutaj są ciemne, tutaj jasne, a tam te takie bardziej tropikalne, rude. A, tutaj jest jeden z naszych koników. Jeszcze ich nie ponazywałam, bo nie miałam okazji ich wszystkich dobrze przetestować i ponazywać. Jest ich kilka i póki co one tylko mają sobie taki dosyć duży padoczek z górami, z małym stawkiem, z paroma drzewkami, także wszystko, czego potrzebują. Zaczątek placu do jazdy. Zamiast piasku postanowiłam sobie tutaj użyć brązowego cementu, tego jeszcze nieutwardzonego, bo jakby na niego wylać wodę, to by się zrobił całkiem twardy. No stwierdziłam, że to będzie wyglądało w sumie fajniej. Są też takie ujeżdżalnie z ciemniejszym podłożem. A tutaj zaczęłam równać teren. I prawie już jest gotowy teren pod budowę stajni. Chcę zrobić stajnię... A tak, to są rzeczy. Stajnię z drewna i z białego cementu. I to będzie taka stajnia z krytą halą, z krytą ujeżdżalnią. Kryta hala nie miała sensu, Ulu. Także no, nie zdążyłam jeszcze zbudować, ale jeśli to zrobię, to na pewno Wam też pokażę. Tymczasem my przenosimy się do naszego świata, który zaczęliśmy ostatnio, bo to jest w sumie główny element tej serii. Tada! Co ja zrobiłam od ostatniego odcinka? Jesteśmy sobie w naszej jamie. Ja jestem spakowana ze wszystkimi rzeczami, które będą nam najbardziej potrzebne. Tutaj zostały same w zasadzie śmieci. Zawsze możemy po to wrócić oczywiście. I zostawiam to sobie jako taką mini kryjówkę, bazę, nie wiem, w sumie niech sobie będzie. Byłam jeszcze troszeczkę w cave'ach i po czym widać, bo mam więcej diamentów i generalnie wydobyłam też dosyć sporo złota. Wróciłam się tam po obsydian, o tu, tu, tu i mamy też diamentowy kilof, bo ostatnio nie mieliśmy patyków bardzo genialnie. I co? I będziemy szukać terenu pod domek, pod stajnię. Najfajniej jakby to była równina, bo tam będą zarówno koniki, może trafi się jakaś wioska, będzie można jakieś marchewki ukraść czy coś. Oswoić tych wieśniaków. Oh! That was fast! O, dzień dobry. Mamy od razu koniki, <laughs> okej. Jest konik! O, jakie jesteście ładne! Dzień dobry! Okej, mamy dynię, mamy owieczki, mamy tutaj kawałek równiny, mamy koniki. Zacnie powiem wam. O, są nawet krówki, będzie na skórę. Ja się tutaj przebiegnę, zobaczę, jak duże to jest, ile tutaj mamy tych koni faktycznie, ale generalnie, jak już jakiekolwiek mamy, to jest całkiem niezły start pod budowanie bazy. Myślę, że na spokojnie moglibyśmy tutaj to zrobić i potem sobie tylko ściągać koniki z innymi kolorkami na miejsce. Nie umiem dzisiaj mówić. Co my tu?
Tam chyba jest jeszcze jakiś konik? Tak, tam są koniki. O, jakie słodkie. A nawet osiołek jest. Tak, widzicie, mam Optifine'a w końcu. Gra dużo płynniej działa. No i <gasps> kolejne koniki. Bardzo dobrze. Dobra, kochani, to jest nasza miejscowa. Tutaj będziemy żyć. Chyba się robi ciemno. O nie, robi się ciemno. Awaryjne spanko? Nie mogę, mam spanko. Dobra, jak się zrobi jasno, to się przebiegniemy jeszcze. Zanim jakieś zło się tu pojawi. Okej, słuchajcie, no ja jestem przeszczęśliwa. Ten save to był strzał w dziesiątkę, bo mamy już koniki co najmniej 3 kolorków i duże stepy, bardzo ładny teren, dużo zwierzątek. Jeszcze tylko wioski brakuje do pełni szczęścia, ale to zawsze można znaleźć później albo zrobić własną, tak jak to robiłam u siebie na save'ie. Białe koniki też są, jejciu. Potrzebujemy typka z lamą. Typek z lamą nam może sprzedać dwie linki do prowadzenia. Kurczę, no fajnie tu jest, podoba mi się. O, następne koniki, bardzo proszę. Zaraz je wszystkie złapiemy w jedno miejsce. Kolejne koniki. To jest konik Meksykana. <laughs> Pozdrawiam Patkę. To jest konik Meksykana, tak. Następne. Są 3 Meksykanki. Elegancko. I zaczniemy budować domek. Złapiemy koniki. I zaplanujemy sobie jakąś stajnię. Dobrze by było też zacząć jakieś farmy, bo tak bez materiałów to średnio będzie budować. Pragnę też z tego miejsca pozdrowić wszystkie osóbki, które pod pierwszym odcinkiem się pytały, czemu nie zaczęłam budować stajni. To nie wiem, bo tak na tym polega seria z survivalu, żeby właśnie był taki progres powolutku. Ja i tak starałam się wycinać najnudniejsze momenty. Myślę, że oglądało się to całkiem w porządku, przynajmniej taki feedback dostałam od was. Jak szybko musiałby powstać mój dom i musiałabym ogarnąć wszystkie te potrzebne rzeczy do budowania, żeby faktycznie zacząć budować stajnię. Come on. Myślę o miejscu na domek. Tak, żeby był też ładny widoczek. Przestań ambiencie. Co mamy? <gasps> Czy ja widzę wioskę? O mój Boże! Dobra, kochani, wygraliśmy życie. Oficjalnie wygraliśmy życie. Ten save to złoto. Podałam go specjalnie, żebyście sobie mogli też ogarnąć świat na tym save'ie, bo to jest całkiem, całkiem fantastyczny save, nie powiem. Dużo diaksów, wioska, koniki wielu kolorów. Nie, no po prostu to jest wygryw życia. Żeby nie było, ja tego save'a wcześniej nie sprawdzałam. <laughs> Naprawdę na żywca, jak nagrywałam ten odcinek, to go wymyśliłam. Okej, co państwo tutaj dają? Okej, ja widzę, że oni tu mają tylko łóżeczka i nie mają nawet tych swoich bloków, które dają im konkretne profesje. O, poza farmerami. Dzień dobry. Będziemy kraść to sianko. Co to? Nie, to nie.
Okej, pan się sprzedajesz za ziemniaki i buraki. Pełno chodzi takich niezatrudnionych. Wow, czuję się jak w Polsce. Ale to postawimy im parę tych bloków do robienia rzeczy i będą robić rzeczy. Chlebki. Nie pogardzę. A tu co dają? Nic nie dają. Ale duża jest ta wioska, ej. Fajnie trafiliśmy, podoba mi się. Myślę, że nie będziemy się w samej wiosce osiedlać, tylko gdzieś kawałek dalej zbudujemy sobie domek, ale tak, żeby wioskę mieć pod ręką. <gasps> Jaki ładny! Ukradnę was potem. Lubię te siwe koniki z Minecrafta. Siwe w sensie te szare. No dobra, ale mamy naprawdę fajną wioskę. Ma potencjał na rozbudowanie jej. Cześć, kotecku! Nie chcę za długo o tym myśleć, żeby też się nie motać milion lat nad tym, gdzie zbudować domek, bo to nie jest aż tak istotne. Pyszne kradzione chlebki. Dobra, to podoba mi się ta górka, bo ta górka daje właśnie taki widok na cały ośrodek jeździecki, który będziemy tu budować. Więc to nie jest głupie, żeby się zbudować na górce. Upierdliwe będzie schodzenie z tej górki i wchodzenie na tą górkę. Chyba że nie na górce samej, tylko tak na pagórku? Tak tu? No można, można. Dobra, to ja myślę, że ten pagórek jest oficjalnie miejscem na nasz domek. I ja się tu po prostu rozstawię z rzeczami. Zaczynając od craftingu. Pyk, pyk, pyk. Bo to się na pewno przyda. Zróbmy sobie jakąś skrzyneczkę lub dwie. Pani owco. Bez przesady. Wrzucajmy sobie tutaj fanty i zacznijmy wykopywać te wszystkie rzeczy, które tutaj nam będą przeszkadzać. Przy okazji drewno się też przyda na samą budowę. Myślę, że ten początkowy domek będzie drewniany. W podobnym stylu jak ten mój na prywatnym save'ie. Pojawiły się też pytania i komentarze odnośnie grania z widzami. Ja myślę, że na ten moment to jest zbyt odległa perspektywa, żeby o tym myśleć. Póki co nie planuję. Nie mówię, że nigdy tego nie zrobię, ale na razie nie mam takich planów po prostu. Pojawi się też niedługo na pewno update kolekcji, tak w kwestii jeszcze innych filmów niż Minecraft. <laughs> Spokojnie nie będę teraz rzucać samego Minecrafta, po prostu początek jest na tyle ekscytujący, że szkoda robić za długie przerwy. Update kolekcji się pojawi, bo <laughs> przez kwarantannę przybyło bardzo dużo nowych tradów, z czego się cieszę ja, ale mój portfel już nie bardzo. Nie mam pojęcia, jakie zmieszczę na półce, bo jeszcze ich wszystkich nie mam u siebie w mieszkaniu. Też chcę ten film trochę inaczej nagrać niż zazwyczaj to robiłam, znaczy zamiast samego pokazywania półki, a w sumie zresztą zobaczycie, nie będę zdradzać. A co? Dobrze, że to są dęby, będziemy mieć dużo jabłuszek dla koni. Jeszcze się potem dokładniej rozejrzę po tej wiosce, czy dają tam marchewki jakieś. To by było bardzo spoczko.
Dobra, póki te dzisiaj znikają, to my możemy sobie rozwalić tutaj. Kurczę, właśnie na początku nigdy nie wiadomo, za co się zabrać najpierw. Czy za budowę domku, czy za jakieś farmy, bo bez farm i hodowli też będzie ciężko tutaj cokolwiek zrobić. Bo już bym sobie na przykład zrobiła diamentową łopatę i ją zaenchantowała, tylko że kurczę, krówek nie mamy, a bez krówek nie ma książek, a bez książek nie ma enchantu. Więc trochę kiepsko. Ach tak, klasycznie skończyła się łopata. Zwyczaiłam się od żelaznych narzędzi. Zastanawiam się, do jakiego poziomu to równać, ale ten chyba będzie w porządku, tylko wypełnimy sobie tą dziurę tutaj. Nie będę zjadać jabłek, jabłka są dla koników. Przygotujemy sobie teren i zanim zaczniemy budować, to właśnie zacznę jakieś prowizoryczne hodowle zwierzątek, żeby już się przygotowywać pod enchantowanie. Będziemy mieć takie podstawowe ogarnięte narzędzia, to będzie dużo łatwiej wszystko inne robić. Oczywiście w międzyczasie też postaram się wszystkie te koniki złapać w miarę w jedno miejsce, jakoś się sensownie ponazywać, podzielić. No zobaczymy, jak to będzie. Nie chcę za dużo planować na zaś. A, tak generalnie wracając jeszcze do komentarzy, bo komentarze pod moim filmem z Minecrafta zaskakująco różnią się od komentarzy pod innymi moimi filmami. To znaczy wielu osobom się nagle odpalił tryb eksperta i zaczęły mi dawać rady, o które nie prosiłam w sumie, ale no dobra, jak macie potrzebę, to spoko, jakby nie zabronię wam. Aczkolwiek grając tyle lat w tą grę jest niewiele rzeczy, które potrafi mnie jakoś bardzo zaskoczyć. Więc te rady są takie trochę, no dzięki, wiem to od 5 lat, ale dzięki. Jeju, niedobór dirta to jest dla mnie taka abstrakcja. Cóż, dobra, mamy trochę drewna, trochę patyków. Myślę, że sobie gdzieś tutaj zaraz jakieś krówki złapiemy. Denerwuje mnie ta dziura. O. Dobra, myślę, że to starczy na pierwszą farmę. Spanko. O, zrobimy tak. Krówki zrobimy sobie tu. Okej, owieczko, możesz tam wyjść, ja ci nie zabronię. Mogłam to zrobić jeszcze trochę większe, ale szczerze chyba mi się nie chce teraz w to bawić. Bardzo dobrze, mamy trzcinę cukrową. Może można ją zacząć już tutaj rozsadzać. Tam jeszcze jakoś widzę, ale to zaraz. Najpierw pójdę podkradnąć wieśniakom trochę pszenicy. Ziarenki też by się przydały. Tam była wioska, prawda? Tak. Wow, moja orientacja w terenie jeszcze istnieje. O, tu mamy krówki, więc będzie można je zaraz zamotać tam za sobą. Tylko podbierzemy odrobinę pszenicy. Nie za dużo, bo ja nie lubię psuć wiosek. Nie jestem barbarzyńcą, który przychodzi, zabiera i spada. No ale umówmy się, te bloki tutaj nie wyglądają zbyt szczególnie, więc jakby ja tylko pomagam zaaranżować przestrzeń.
Halo, dzień dobry. Chodź. No chodź. Panie idą ze mną. No ale halo. Wszystkie trzy. Tak jest. I idziemy. Jeszcze musimy tamtą zgarnąć po drodze, że elegancko proszę iść. Kom, kom. No ty też, halo. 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 Chodź. Dziękuję. Teraz tak, uwaga, bo wskakujemy. Będzie trudno, ale proszę się nie zniechęcać. Wszystkie cztery, wszystkie cztery, dobra. Naprawdę nie macie się czego bać, ja tylko chcę was rozmnażać i jeść wasze dzieci. No i czemu są trzy, ja się pytam. Czy ty jesteś normalna? Możesz tu wejść. Naprawdę. Nie, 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 nie. Potrzebujemy was co najmniej dwóch. Chodźcie. Aha, jeszcze mam jakieś zło pod sobą. Doskonale. Dobra, teraz robimy miłość. No i to są inteligentne zwierzęta. Idą po moście, jak mają most, a nie. Fantastycznie, no proszę państwa, to są krowy, których ja tu potrzebuję. Chodźcie, dodacie coś dobrego do puli genetycznej. A, coś mówiłam. Zdążyłam pochwalić, co? Uwaga, wchodzę. No nie mówcie, że teraz się zbloczycie tam. Okej. Od razu sobie zrobimy fajny myk, żeby się już nie bawić z tymi furtkami. Okej, zwierzątki są. Teraz szybciutko ogarnę farmę, taką bardzo prowizoryczną, tylko żeby mieć jak je rozmnażać. Szybko do spanka. Wracamy chyba do równania terenu pod domek. Mamy krówki. Trzcina nam rośnie. Myślę, że sobie trochę jeszcze więcej tutaj przytargam. Koniki nam biegają wszędzie dookoła. Dobrze jest. Jedyny problem z tymi równinami jest taki, że to nigdy nie są do końca równiny. W sensie nawet mi nie chodzi o te górki. Najgorsze są te wszystkie dziury zawsze w ziemi i ten mini bajorka z wodą. Teraz zaczynam żałować tych dwóch staków dirtu, które zostawiłam w pierwszej bazie. Hello. O! Jezu, jak mnie drażni zawsze ta wysoka trawa. Jeju, najgorsze. Mamy dużo ładnych kwiatków, podoba mi się ten fakt. A tak, powinnam teraz dać taki duży napis na środku ekranu. Aha, chłopak mi wszedł na filmie.
Tak, dokładnie. Jest taka konwencja, że jak się dzieją takie rzeczy, to jest śmieszne. No nie ja to wymyślałem, tak? To jest internet to przyjął jako żart, humor.
Humor, proszę państwa. I tak to jest w tych pierwszych odcinkach. Gra się przez półtorej godziny i prawie nic się nie osiąga. <laughs> Ale musicie mi to wybaczyć, niestety. Nie jestem w stanie poświęcić na Minecrafta aż tyle czasu, żeby w pierwszych odcinkach już od razu brać się za budowanie, bo musiałabym strasznie dużo zrobić poza nagrywaniem, a też trochę chodzi o to w serii survivalowej, że dzieją się śmieszne rzeczy i gonią mnie ogórki małosolne i generalnie jest przygoda.
Zabawa czy coś. No jakby to się ograniczało stricte do budowania stajni, no to włączyłabym po prostu creative i tyle by z tego było, no ale chyba trochę nie o to chodzi. Sami chcieliście. Ja się tutaj całkiem dobrze bawię. Sądząc po wyświetleniach i komentarzach, wydaje mi się, że wam też się podoba, także no, chyba jest okej. No dobra, wyczyściliśmy tutaj kawał terenu. Znaczy może nie kawał, ale taki kawałeczek idealnie pod domek. O, tutaj. Tutaj ja się zacznę budować. Nie będzie to duży domek, będzie taki skromniutki. Myślę, że jeszcze mniejszy niż na moim świecie, który wam pokazywałam wcześniej. Nie wiem, czy tam do następnego odcinka skończę. Mam nadzieję, że tak. Bo teraz będzie przed nami dużo takiego po prostu grindowania, wiecie, zdobywania surowców, skóry, trzciny, ogarniania farm i budowania domku. Więc myślę, że na tym sobie zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Nie był może jakoś niesamowicie zajmujący, ale myślę, że no te początki po prostu muszą być troszeczkę nudnawe. Serio? Fantastycznie. Nie to tak spać, jak ci deszcz pada na łeb. Można? Dziękuję. No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. W następnym odcinku będziemy już budować stajnię i zajmować się konikami. Także do zobaczenia i cześć!